Święty Antoni, patronie nasz, Święty Antoni, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Przybądź nam na ratunek, o święty Antoni. Niech nas przed tronem Boga Twoja prośba broni. W imię Pana naszego, który z Ojcem w niebie i z Duchem Świętym żyje, pozdrawiamy Ciebie. Módl się za nami, święty Antoni.
Ratuj nas od zguby w życia tego toni.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Co głosów, co języków, co chwał i radości, to wszystko ofiarujemy Bogu w wysokości. Na chwalebną pamiątkę cnego Antoniego, pod opieką Maryi, cnotą kwitnącego, co pobożność z nauką połączywszy razem, stał się wśród ludzi żywym Chrystusa obrazem. Niech dopomoże ludowi Twemu, prosimy Cię, Panie, cudownego wyznawcy Twego Antoniego, nabożna ustawiczna modlitwa, która aby nas na tym świecie godnymi Twej łaski uczyniła, a na przyszłość wiecznych radości uczestnictwo zapewniła. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Syna Twojego, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg na wieki wieków.
Amen.